Siema, siema. Gumki, gumki robfishowe już się suszą. Słuchajcie, zobaczcie, nitro dziesiąteczki, fioleciki, gucie okoniowe. Tu mamy nitro siódemeczki, pięknie się mienią. No i szczupak i okoń. Tutaj mamy skakankę, coś na dropszocika. Tutaj mamy tanty, ale słuchajcie, są bardzo drobniutkie tantki. Ma półtora centymetrowe, bardzo drobny ten ogonek. To mamy tanty pięciocentymetrowe. I tutaj mamy chyba trzy i pół centymetra. Oczywiście nitrusie piąteczki, to są moje ulubione okoniowe przynęty. Małe sandaczyki i duży okoń, robaczek. No i oczywiście płoć. Płoć to jest fajna guma. Mój boleń się trafia i sandacz, i szczupak. Bardzo dobra, dziewięciocentymetrowa. No i tutaj już troszkę w takim mm, fluo żółtym, bardzo delikatny. Chodzi o to, żeby były te gumeczki, zobaczcie, takie przezroczyste. Delikatny czarny pieprz. I fioleciki też takie bardzo przezroczyste, delikatnym zielonym brokatem. Płocie już też mamy, o, troszkę podlewane siódemki, a reszta jeszcze trzeba oberwać. Zapraszam Was.